Cześć Wam, szefu z tej strony się kłania. Zapraszam Was dzisiaj na wycieczkę. E, taką pętelkę sobie zrobimy. Jesteśmy w Brennej na ulicy Leśnica. Tereny nie są tutaj zbyt okazałe, a idziemy e, ulicą Pilarzy w górę. To jest zielony szlak, który prowadzi nas na ten stok i będziemy robić pętlę w tą stronę i schodzić tym stokiem. Prawdopodobnie tym drewnianym mostkiem wrócimy. Ruszamy z poziomu jakieś niecałe pięćset metrów nad poziomem morza, a naszym najwyższym szczytem dzisiaj będzie Biały Krzyż, oczywiście o wysokości dziewięćset czterdzieści metrów nad poziomem morza. Dzisiejsza trasa, jak sprawdzałem, ma mieć około piętnastu kilometrów mniej więcej i przewyższenie ma być nieco tylko powyżej pięciuset metrów, także bardzo spokojny spacer. A wybrałem go dlatego, że rodzinka przyjechała do mnie do domu i chciałbym z nimi trochę więcej czasu spędzić, a w tym tygodniu mamy taką paskudną pogodę, że chciałbym wykorzystać e, każdy możliwy moment na to, żeby wyjść sobie w góry. A naszym najbliższym szczytem, pierwszym szczytem takim sensowym, to Trzy Kopce Wiślane o wysokości osiemset dziesięć metrów nad poziomem morza. Zapraszam do oglądania.
Spójrzcie, na mapie w tym miejscu mamy oznaczenie dziwne, bo jest oznaczenie klon jawor. Aha, faktycznie jest tu jakaś tabliczka. Pomnik przyrody z orzełkiem. O jacie, a on wygląda już na bardzo starego. Z jednej strony jest imponujący, ale tak jakby na suchego wygląda. No ale mamy dopiero początek wiosny, także czego tu się spodziewać? Z takim pięknym widokiem. Pomnik przyrody. No ładnie tu. Ciekawe, czy ta chatka do kupienia. Piękne miejsce. Piękne miejsce, ale jak widzicie, przejrzystość jest słaba. Pogoda śliczna, no bo słonko świeci, ale też wiatr trochę podwiewa, więc zobaczymy, jak to będzie z lataniem dronem. A my już prawie na Trzech Kopcach Wiślanych. Jesteśmy na Trzech Kopcach Wiślanych. Tutaj widzę podziałka między miejscowościami Wisła, Ustroń, Brenna. Jesteśmy dokładnie na trójstyku. A tutaj mamy oznaczenie Trzech Kopców Wiślanych, osiemset dziesięć metrów do Wisły Centrum żółtym szlakiem. Tam byśmy schodzili do Wisły godzinkę, a my idziemy w stronę przełęcz, Przełęczy Salmopolskiej w tym kierunku na Biały Krzyż. Tutaj zaraz powinny być ładne widoki, powinny nam się otworzyć trochę przestrzeni. No widok stąd jest całkiem ładny, tyle że nie widać daleko. Niekorzystne warunki przejrzystości są. Niestety trochę wieje, więc pewnie będzie problem z dronem, ale widzicie, że dzisiaj i tak tej przejrzystości nie ma, więc dron niewiele by dał. Jedynie tak do śledzenia mnie.
Idziemy do schroniska. A tu spójrzcie, kolejne takie miejsce. Ja nie wiem, dwa takie punkty są. Jeden kamień Wisłą oznaczony, drugi Ustroniem i trzeci Brenną. Nie wiem, które jest prawdziwe. A tutaj mamy ładnie zdjęcie zrobione i opisane szczyty. Więc mogę wam delikatnie opowiedzieć. Tam jest Równica, ten taki y, lekko najbardziej wystający szczyt. A tu z ciekawostek jest ta polana na Błatniej, czyli tam widzimy Błatnią. Postanowiłem, że nie idę na, do schroniska, tam, tam mam schronisko, ale jest na tyle pięknie, a ja tu mam takie piękne okoliczności przyrody, że pozosta- postanowiłem, że zostanę sobie tutaj. Jak widzicie, pogodę mamy śliczną. Ludzi w ogóle, bo jest środek tygodnia, początek wiosny. Także ludzi zero, przyjemnie. Ja sobie teraz zjem, napiję się. Najwyższe przewyższenie już mamy pokonane. Teraz to już będzie tylko trochę pod górę, trochę po prostym, także luz. Schronisko, schronisko to to nie jest telesforówka, bo jak widzicie zamknięte. Proszę, żeby nie wchodzić na obiekt. Aktualne dni, godziny na wizytówce w Google. A tylko pracuję w soboty, w niedzielę. On do końca października. Pozostałe dni. I to sobie możecie przeczytać. Kiedyś tu jadłem, ale jak widać są sezonowcami. A że ludzi praktycznie nie ma w ogóle, także nie opłaca im się z tego co widzę no, utrzymywać tutaj. Zbyt mało ludzi tą traską sobie chodzi.
A tu na tej polanie zawsze pasły się owce i chyba nadal się wypasają, patrząc po ogrodzeniu. Pewnie jakiś elektryczny pastuch to jest, czy co to nie wiem, ale poustawiali tu takie tablice. Czy wiesz, że... I tak mnóstwo tych tablic tu jest. A tutaj są piękne zdjęcia owieczek, baranków. Także jestem ciekaw, ktoś tutaj e, biznesik na tych łowieczkach robi niezły. Nie wiem, dlaczego takie, takie tablice popowstawały. Aha, a z drugiej strony widoki na góry. Widoki na góry zrobione. Z takim widokiem łowieczki się wypasają. Szlak żółty idzie w lewo, a my tutaj tą ścieżką podchodzimy sobie na szczyt Smrekowca. Wow, jakie oznaczenie Smrekowca, osiemset pięćdziesiąt trzy metry. No takiej prowizorki to się tu nie, spo, nie spodziewałem. Tam, tutaj biegną chyba jakieś ścieżki biegowe, bo co chwila takie słupki widzę. Także tutaj ludzie chyba e, mają trasy takie biegowe rozpisane. A my tym sposobem, idąc tam w dół, dojdziemy z powrotem do tego żółtego szlaku. Następnym naszym szczytem, że tak powiem, to już jest Przełęcz Salmopolska i Biały, Biały Krzyż.
No i jestem w miejscu, tędy bym żółtym szlakiem przyszedł, a tak to tym zielonym sobie doszedłem w to miejsce i teraz już prosto w stronę Przełęczy Salmopolskiej. Szczyt Jaworzyna za nami, nie włączałem się nawet, bo, bo nie było żadnego tam oznaczenia. E, a teraz przed nami wejście na e, Przełęcz Salmopolską, w tamtą stronę dokładnie. No i teraz nam pozostało sto pięćdziesiąt metrów do góry i będziemy mieć już całe przewyższenie pokonane. To znaczy nie całe, bo na Przełęcz Salmopolską, potem tam jeszcze na Biały Krzyż jest chyba z trzydzieści czterdzieści metrów przewyższenia do zrobienia, a potem już cały czas w dół. No i słychać tutaj już samochody, czy też motocykle jeżdżące po, wjeżdżające, czy też zjeżdżające z Przełęczy Salmopolskiej. Spójrzcie, jakie tu jest przejście przez drogę. Jak to tu wygląda. To jest normalnie szlak żółty. Spójrzcie, tu się obsuwa ziemia. Dali jakąś dyktę, opa! A my musimy przeskoczyć tą jezdnię i gdzieś chyba tutaj idzie żółty szlak. No a my dosłownie za moment będziemy na górze.
Tutaj, jak widzicie, orczyk narciarski, który już nie działa, no bo jak to na wiosnę, śniegu zero w Polsce. Podobno strasznie mało śniegu było w tym roku, tak mówią górale. Tu macie dowód, jedenasta pięćdziesiąt osiem, to jestem dwie minuty wcześniej niż myślałem i przed chwilą tam wyświetlało, że jest osiem stopni na plusie w tym miejscu, także stosunkowo dużo, a my idziemy na szczyt. Jak widzicie, resztki śniegu na tym stoku narciarskim zostały. Tylko dzięki temu, że pewnie było sztucznie naśnieżane. Także bieda ze śniegiem. A jest początek e, kwietnia, także wiosna już nastała. Jak pewnie zauważyliście, na przełęczy, co prawda, tak jak mówiłem, sezon narciarski już definitywnie skończony, ale dzięki temu można ogłosić rozpoczęcie sezonu rowerowego. Także myślę, że dużo osób zacznie przyjeżdżać do Szczyrku Wisły w okolice na rower. Co prawda nie jest to aż taki biznes póki co jak, jak narciarze, rowerzyści, ale no dobrze, że ci górale mają chociaż jakąś alternatywę do, do słabych warunków pogodowych. Jestem na Białym Krzyżu, ale ani tutaj pół oznaczenia nigdzie nie ma, że jestem na Białym Krzyżu. E, jakiś widoczek tu można zobaczyć, bo możecie sobie zerknąć w stronę Wielkiej Czantorii, ale no nie ma tu nic rewelacyjnego. Poza tym ta przejrzystość dzisiaj nas nie rozpieszcza, także te widoki są słabe. Jest delikatny wiatr, no spróbuję puścić drona. Mam nadzieję, że go nie zgubię i nie będę go musiał znowu szukać pół godziny.
Dobra, zawijamy się stąd, z tego szczytu. Doszliśmy tu czerwonym szlakiem. E, idziemy dalej czerwonym szlakiem na północ, ale tylko już chwilkę, bo odbijamy później w lewo czarnym na czarny szlak, aż do e, takiej górki Mały Groń, na której jest punkt widokowy, wie, wieża widokowa, może tam będzie coś ładnego. A potem to już będzie mocno w dół. Póki co idziemy sobie grzbietem, więc będzie się przyjemnie szło. Przedzierałem się przez te krzaczory, bo zauważyłem, że na mapie jest zaznaczone, że tutaj jest szczelina w Grabowej dwa. I faktycznie znalazłem to miejsce i faktycznie jest tu jakaś szczelina. Chłodek tam z niej bije. No jest tam ten kawałek, jest tam kawałek tej, tej dziury. A pod całą przełęczą Salmopolską ominąłem dwie jaskinie, które można by było pokazać. Skoro takie szczeliny są dobrze oznaczone, to jaskinie przypuszczam, że też będą dobrze oznaczone. Eee, ale dzisiaj tam nie miałem czasu już, bo tak jak wam na początku mówiłem, spieszy mi się trochę, ale następnym razem może rowerowo będę robił tą trasę, to odwiedzę i te jaskinie. Znaczy wchodził raczej nie będę, ale tak, żeby pokazać coś ciekawego. Idę dalej w stronę tego, tej wieży widokowej. Jesteśmy na rozstaju dróg, tam szlakiem e, czerwonym bodajże, tak, czerwonym można zejść już do Brennej. A to miejsce jest wyjątkowe chyba pod kątem dzieciaków, muszę wam powiedzieć, bo i w tej e, Chacie na Grabowej jest ogród bajek. Nie wchodziłem tam, bo tam pozamykane są chyba poza sezonem. Tutaj widzę na oznaczeniach bak, bajkowy szlak utopca. Tutaj również bajkowy szlak utopca. Tutaj mamy opis tego. No i idąc już kawałek dalej, mamy z drewna wyrzeźbioną wiedźmę. Ciekawe, czy więcej takich bajkowych postaci będziemy w stanie dostrzec na tym szlaku. Mam nadzieję, to wam będę pokazywał. A ja dalej czarnym szlakiem do momentu, aż dotrę do odgałęzienia w, w lewo. No oczywiście zielonym szlakiem do Brennej. Mamy kolejną postać. Diabeł Rokita się nazywa. Tutaj mamy też jakiś krzyż nieoznaczony z piąteczką, tak jakby piąta stacja. No i niestety ten bajkowy szlak idzie nam w tamtą stronę. Też do Brennej, ale do Brennej po przeciwnej stronie tej góry, bo tam jest Brenna i tam też jest Brenna. Ale na szczęście udało nam się zobaczyć jeszcze diabełka Rokitę z Diablego Młynu. Także polecam do przejścia się z dzieciakami. Przynajmniej będą miały czego szukać na szlaku. Jestem w pobliżu Starego Gronia o wysokości siedemset dziewięćdziesiąt dwa metrów i tym szlakiem zielonym będziemy schodzić sobie do Brennej. A tutaj jesteśmy w punkcie, gdzie no jestem zaskoczony. Pięknie wygląda ta wieża widokowa. Zaraz tam podejdziemy, jakie tam są widoki. Kolejna stacja, tym razem czwarta. I opisy Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego, tych rejonów tutaj razem z mapą.
Piękną. No gdzie jesteśmy? Tu mamy Błatnią, a my jesteśmy Stary Groń. W tym miejscu jesteśmy. Tutaj był ogród biał... bajek, tu jest Biały Krzyż. No i jak możecie zauważyć, ja szedłem stąd, tutaj, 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 tutaj na Trzy Kopce Wiślane. Przeszedłem na Smrekowiec, Przełęcz Salmopolska, Biały Krzyż i tutaj i będę zielonym szlakiem schodził. A tymczasem wejdźmy sobie, ale fajne miejsce, naprawdę super miejsce. Wejdźmy sobie na wieżę widokową. Widoki właściwe. Tam pewnie widać małe Skrzyczne, to z zaśnieżonym jeszcze stokiem. A tutaj mamy takie widoki. Widok w stronę Brennej, tam w dole będzie Brenna. Zresztą tam w dole też jest Brenna. Ale, ale tam jest fajna ta chatka. Jak widzicie, ten szlak zielony częściowo prowadzi właśnie po trochę asfalcie, trochę płytach betonowych. Także nic przyjemnego, ale z drugiej strony jest ostro w dół, także e, schodzi się troszeczkę wygodniej. Teraz jeszcze schodzę tu na chwilę z tej utwardzonej drogi i jeszcze mam okazję zielonym szlakiem przejść się po lesie, ale to już ostatnie. Ostatnie sto metrów w dół mi zostało do parkingu, gdzie pozostawiłem samochód. Także chwila, moment i będę. Zegarka nie włączyłem. Oczywiście nie włączyłem, zapomniałem, w połowie trasy się kapnąłem. No ale sprawdzałem wczoraj to na mapach i widziałem, że to było prawie piętnaście kilometrów ta trasa miała i pięćset piętnaście bodajże przewyższenie. U mnie pewnie delikatnie więcej by wyszło, bo tam e, za tą jamą biegałem jeszcze, to jest raz, a dwa wchodziłem na jeden taki szczyt, który żeście widzieli, zapomniałem już nazwy.
Więc tam też kilka metrów do góry byłoby zaliczone. Dzień, jak widzieliście, piękny, zero ludzi, temperatura osiem dziesięć stopni, no w słońcu pewnie nawet więcej niż dziesięć, dziesięć stopni. Zimy już nie widać, wiosna zaczyna rozkręcać się na całego. Czekam, aż będą zaczęły drzewa kwitnąć i wszystko zakwitnie dookoła. Ja dziękuję Wam za dzisiaj, za razem spędzony czas i do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!